Czy może być lepszy powód do zemsty niż zabójstwo na waszych oczach obojga waszych rodziców? Taką motywację, by dołączyć do igrzysk Apex, ma najnowsza legenda, która dołączy do gry wraz ze startem piątego sezonu. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda i jakie ma umiejętności, zostańcie do końca odcinka, a ja życzę wam miłego oglądania. Rosie, czyli mała dziewczynka, którą mieliśmy okazję poznać wraz z trailerem Revenanta do Apex Legends, w dniu śmierci jej rodziców dostaje od ojca małą figurkę wilka. Wilk po portugalsku to Loba. Teraz już wiecie, dlaczego kolejna legenda Apex nazywa się Loba. 20 lat później i Rosie z małej dziewczynki zmienia się w dorosłą kobietę i na wieść o tym, że Revenant, morderca jej rodziców, dołącza do Apex Legends, nie pozostaje jej nic innego jak zrobić wszystko, by również znaleźć się na arenie i zemścić się na mordercy jej rodziców. Tak pokrótce brzmi historia Loby, czyli najnowszej legendy Apex Legends, która pojawi się wraz ze startem piątego sezonu. A teraz zobaczcie, jak ona wygląda i jakie będzie posiadała umiejętności. Ja zakochałem się od pierwszego wejrzenia i pewnie większość z Was również od razu spodobała się ta legenda. Jej rodzice byli słynnymi złodziejami, więc umiejętności Loby, która poszła w ich ślady, również związane są z kradzieżą. Na początku mamy Burglar's Best Friend, czyli najlepszy przyjaciel złodzieja i to będzie Throw a disc and teleport to that location, czyli Loba będzie rzucała teleport i będzie mogła przeskakiwać z miejsca, w którym stoi, w miejsce, gdzie rzuciła teleport. Coś jak wyskocznia Octane'a, ale myślę, że nie będziemy lecieć, więc będziemy niewrażliwi na ogień przeciwników. Kolejne, co mamy, to jest Supply for Demand. Trzeba będzie nacisnąć i przytrzymać guzik. Wybieramy typ wyposażenia, czyli pewnie amunicja, broń lub pancerz i będzie ona po prostu pojawiała się Lobie na ograniczonym obszarze. Jeżeli chodzi natomiast o Ultimate, to będzie Black Market Boutique i będzie to rozkładane urządzenie, które będzie kradło cały loot z okolicy. Ciekawe, czy będzie również wykradać przeciwnikom loot, czy tylko loot, który leży na ziemi lub w paczkach. Jeżeli chodzi o pasywki, to Loba będzie mogła widzieć przez ściany loot oraz będzie mogła, tak jak Lifeline w tym momencie, otwierać te tajne skrytki w pojemnikach. Tak właśnie wygląda nadchodząca legenda w Apex Legends, czyli Loba Rosie. Może bardziej powinniśmy nazwać ją nie Loba, a Loot Goblin, bo jak widzicie, wszystkie jej umiejętności skoncentrowane są wokół lutowania, znajdowania ekwipunku i kradnięcia ekwipunku przeciwnikom. Bardzo fajnie, bo to jest nowa umiejętność i nowa w ogóle ścieżka rozwoju postaci, która była niedostępna w innych legendach. Zobaczymy oczywiście, jak to wszystko sprawdzi się w grze, bo póki co wygląda to bardzo, bardzo mocną legendę, no ale oczywiście zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Revenant na papierze też wydawał się bardzo mocny, a do ostatniego buffa był bardzo rzadko grany i był dość słabą postacią. Także musimy poczekać do końca czwartego sezonu, a już na początku zobaczymy Lobę w grze. Jedno, co mogę powiedzieć, że jest ona naprawdę bardzo piękną kobietą. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy myślicie o Lobie, czyli o nadchodzącej postaci do Apex Legends. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, mam nadzieję, że dowiedzieliście się z niego czegoś nowego. Na teraz już dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Cześć!